Czy ty też zawsze przekopujesz cały chunk, żeby znaleźć zakopany skarb w Minecraft? Albo gubisz się w kopalniach, gdy poniesie cię eksplorowanie? W takim razie ten film jest dla ciebie. Pokażę ci 16 rzeczy, które prawdopodobnie robisz źle w Minecraft. Jeśli znajdziesz mapę skarbu i udasz się w wyznaczone miejsce, to nie musisz przekopywać całego chunka, a wystarczy, że klikniesz F3 i w tym miejscu pierwsza i trzecia liczba będzie wynosiła 9. Tak jak u mnie jest 9, 7, 9, to oznacza, że skarb jest idealnie pod tobą. Dzieje się tak, ponieważ w wersji Java zakopany skarb zawsze generuje się na współrzędnej chunku 9 zarówno na osi X, jak i Z. Jeśli wykopujesz złoża złota w netherze, to przestań robić to przy pomocy zwykłego kilofa, a zacznij zbierać je tylko tymi, które mają nałożony jedwabny dotyk. Wykopując jeden blok złoża złota, wypadnie nam od 2 do 6 bryłek złota, a wykopując to złoże z jedwabnym dotykiem i następnie przepalając je w piecu, uzyskujemy zawsze jedną sztabkę złota. Niezależnie od tego, czy mamy szczęście, czy nie, jest to dużo szybszy i wydajniejszy sposób na zbieranie dużej ilości złota. Jeśli masz zamiar przepalać rzeczy w piecu przy pomocy patyków, lepiej zrób z nich drabinki. 7 patyków pozwala przepalić 3 przedmioty, podczas gdy 3 drabinki, które tworzysz z tych 7 patyków, wystarczą na przepalenie 4 przedmiotów. Jeśli potrzebujesz dużo kolorowej wełny, to nie marnuj barwników na ciągłe farbowanie jej w craftingu. Zamiast tego zmień kolor owcy, klikając na nią barwnikiem. W ten sposób owca będzie cały czas obrastać w kolorze, który wybrałeś. Jeśli twoja farma trzciny wygląda mniej więcej tak, pewnie denerwuje cię to, że czasami jakaś jej część wpadnie do wody i przez to musisz jeszcze raz iść i niepotrzebnie tracić czas. No i moczyć swoje piękne buciki. Zamiast tego postaw schodki w wodzie w dowolnej pozycji. Ja stawiam w taki sposób, bo tak mi się najbardziej podoba. Teraz nie dość, że itemy nie wpadną do wody, to od razu będą wpadać do naszego ekwipunku. Jeśli chcesz przepalać rzeczy w piecu przy pomocy drewna, to zawsze zamieniaj je na deski. Jedno drewno przepali jedną rzecz, a jeśli to samo drewno zamienimy na 4 deski, to one wystarczą nam na przepalenie 6 rzeczy. Wiaderko z wodą na pasku pozwala nam uniknąć śmierci podczas upadku z wysokości, czy ochronić się przed endermanami, rozlewając ją pod nogami. Jednak gdy wejdziemy do netheru, ten przedmiot jest totalnie bezużyteczny, ponieważ od razu wyparuje, gdy będziemy chcieli ją wylać. Zamiast tego polecam Ci używać sypkiego śniegu. On tak samo chroni nas przed upadkiem, dodatkowo działa w netherze i w nim nawet nas ugasi. Nazwij świat tak, aby nie tracić czasu na szukanie. Lepiej teraz poświęcić 10 sekund, niż później marnować 10 minut na przeklikanie się po światach, aby znaleźć ten konkretny.
Jeśli masz dużo jedzenia do usmażenia, a mało węgla lub innego paliwa do pieca, to wykorzystaj do tego ognisko. Co prawda zmieścisz na nim tylko 4 mięska, ale za to działa ono cały czas i nie wymaga żadnego wspomagania. Jeśli planujesz nurkować, zawsze zabieraj ze sobą drzwi. Wiem, może się to wydawać głupim pomysłem, ale pozwolą ci one nabierać tlen pod wodą, a do tego nie obniżają wydajności kopania. Jeśli ty też od razu po odpaleniu Minecrafta wyłączyłeś automatyczne skakanie, to wcale ci się nie dziwię, bo to jest mega denerwujące. Ale jeśli masz do przejścia masę schodów, to włączając na chwilę automatyczne skakanie, przejdziesz je znacznie szybciej, niż gdybyś miał to wyłączone. Nie mam pojęcia, dlaczego tak jest, ale nie zamierzam się z tym kłócić. Działa, działa. Jeśli przypadkiem masz obok siebie taką dużą dziurę i wpadniesz na pomysł, żeby zrobić sobie z niej basen, to błagam cię, nie marnuj czasu na wypełnianie go całego wodą przy pomocy wiaderka, idąc od samego dołu. Zamiast tego na dwóch ścianach postaw wieżę z lodu co jeden blok obok siebie i poczekaj, niech zadzieje się magia. Dzięki temu oszczędzisz masę czasu i nie zwariujesz, latając ciągle po wodę. Jeśli masz wiele tuneli w swojej kopalni i kopiesz się w różne strony, to nie stawiaj pochodni w losowych miejscach, tylko zawsze stawiaj je w ten sam sposób. Ja na przykład stawiam pochodnie na ścianie po prawej stronie, dzięki temu jeśli jestem w środku labiryntu tuneli, to wiem, w którą stronę jest wyjście i dzięki temu łatwiej jest mi się odnaleźć, gdy się pogubię. Jeśli masz problem ze zrobieniem koła, użyj do tego dowolnej strony internetowej, która sama wyliczy i pokaże, gdzie masz stawiać bloki, aby osiągnąć idealne koło. Dla ułatwienia w opisie masz link do jednej z takich stron. Jeśli twoje farmy wyglądają w taki sposób, to wiedz, że marnujesz dużo miejsca na większą liczbę plonów. Zamiast robić takie linie wody, wystarczy jeden blok co 8 kratek i dzięki temu umieścisz znacznie więcej nasion na swoim polu, a co za tym idzie, będziesz miał więcej upraw. Nie zbieraj dużej ilości levela na pasku, bo mimo że to fajnie wygląda, to wbicie coraz to wyższego levela wymaga więcej punktów expa. Dodatkowo jeśli będziesz miał pecha i zginiesz, to i tak z tego długo zbieranego poziomu nic nie zostanie. Dlatego ja polecam Ci od razu, gdy masz okolice 30 levela, korzystać ze stołu do zaklęć, aby nic się nie zmarnowało i ekspienie było jak najbardziej efektywne. To już cała lista, jaką dla Ciebie przygotowałem. Kliknij film po lewej stronie, aby zobaczyć 21 mitów, o których wie tylko 0,1% graczy w Minecraft, lub kliknij film po prawej stronie, aby zobaczyć inny ciekawy film. Subskrybuj po więcej.